Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dawno mnie nie było, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj idę z pieskiem na spacerek. Byłem w pewnym bardzo dużym mieście u młodych osobników jednego i drugiego i trochę starszej od nich dużo osobniczki. I jeszcze z, z bardzo starszą osobniczką tam byłem. Teraz się teleportowałem do mojej pustelni. Wyprowadzam pieska na spacerek. Idę do bramy. Za chwilę wkroczę w zieloność. Podchodzę do bramy, będę otwierał bramę i puszczał pieska. Otwieram bramę. Zamykam bramę. Bramę zamknąłem. Idę drogą od bramy do lasu bukowego. Piesek trzyma piłeczkę w pysku. Węszy jak zwykle. Wkroczyłem w ogólną zieloność. Tak, sprawdzę pewne miejsce na grzybki, kurki, czyli pieprzyk jadalny. Takie żółte, pierzaste grzybki. Tak. Bo kubeł śmieciara już była. Sprawdzę, czy kubeł jest pusty. Kubeł pusty. Zamykam kubeł, idę do lasu bukowego z pieskiem. Tak. No to już macie ostatni tydzień szkoły. Oceny wystawione, plany na wakacje gotowe. Teraz pewnie wam się do szkoły nie chce chodzić. No bo nie ma po co, bo to oceny wystawione, wszystko zrobione. Teraz tylko doczekać do rozdania świadectw. Tak. Komputerki później cisnąć. Wiadomo, też w C T S-u gram. I cisnę komputerek. Tak. No, jestem w ogólnej zieloności, jestem na drodze do lasu bukowego. Piesek trzyma piłeczkę w pysku, daj piłeczkę. Piesek daje piłeczkę, ja mu kopię. Piesek biegnie za piłeczką. Kopię mu znowu piłeczkę, piesek trzyma piłeczkę w pysku. Tak. O, dzisiaj będzie dłuższe nagranie, bo mnie dawno nie było. Tak. No, ogólnie w tym bardzo dużym mieście grałem w Settlersów. Chodziłem na zakupy. Z pewną bardzo starszą osobniczką. Targałem pełne siaty zakupów. Tak. No tutaj ogólna zieloność jest. Ptaszki cudownie ćwierkają, to są ptaszki.
To były ptaszki. Teraz będzie mój piesek Batman. Batman. To był Batman. No już trzy minutki, dobrze. Zobaczymy, czy wyjdzie dziesięć minut. Może wyjdzie. Tak. No jest bardzo sucho, ale powinny być grzyby w lesie. O, dużo starszy osobnik, który mnie teleportował tutaj do pustelni, mówił, że nawet coś tu padało, jakiś deszczyk. Ale zobaczymy na te kurki. Czyli idę na pieprznika jadalnego. Nazwa książkowa. To są bardzo dobre grzybki. Na jajeczniczkę bardzo dobre. Tak. No już ponad cztery minutki, także dzisiaj będzie dziesięć minut, jak dobrze pójdzie. Minąłem pierwszy lasek bukowy. Idę dalej do kolejnego lasku bukowego. Tak. Piesek trzyma piłeczkę w pysku. Daj piłeczkę, Batmanku, daj. Piesek mi dał piłeczkę. Kopnąłem mu piłeczkę, piesek pobiegł za piłeczką. Piesek przynosi piłeczkę. Tak, droga tu strasznie zniszczona jest. Tak. Piach jest, bo jest sucho. Tak. Wiadomo. Może padało, może nie padało. Ale czy są grzybki, to sprawdzę. Pójdę na takie mam miejsce, taki rów. Takie rowy robią w lasach na sadzonki dla drzew, a później te rowy zostają i czasami w nich grzyby rosną. Jak jest grzybnia dla odpowiednich grzybów na takich rowach. No ja idę właśnie na jeden taki rów. Tam mam bardzo dobrze znane miejsce kurkowe, czyli rosną tam pieprzniki jadalne. Tak. Ogólnie w tych lasach bukowych rosną prawdziwki, czyli borowiki szlachetne, ale to musi padać deszcz. A tu może nawet jak był deszcz, to było go mało i to zaraz wsiąkło. Ziemia jak gąbka przyjmie, wszystko wyschnie i nie ma nic z tego. Tak. Piesek znaczy teren, a ja uparcie idę do mojego miejsca kurkowego. Mamy sześć minutek, bardzo dobrze. Ptaszki teraz wam daję.
To były ptaszki znowu z lasku bukowego. Teraz jestem w lasku bukowym. Tu są takie kilka takich małych lasków bukowych jest. To są bardzo stare buki tu rosną. Zostały oczywiście mocno przetrzebione te buki, bo kiedyś wycinali te buki i zostawili kawałek bardzo małych lasków bukowych już. Tak, i siedem minutek zaczęliśmy. Idę drogą przez lasek bukowy do rowu, gdzie rosną kurki, czyli pieprzniki jadalne. Piesek podąża za mną. Trzyma piłeczkę w pyszczku. Tak. Idę sobie. Słucham, jak ptaszki ćwierkają. Tak. No dzisiaj wrzucam nagranko, gdzie słuchowisko bukowe. Specjalnie dla was. Tak. Idę, idę sobie, idę. Piesek dał mi piłeczkę. Kopnąłem mu piłeczkę, piesek pobiegł za piłeczką. A w ogóle już są jagody u mnie w lasku bukowym. Tak. Piesek zostawił mi znowu piłeczkę, znowu mu kopnąłem. Pobiegł. Idę przez jagodowiska do rowu, gdzie rosną kurki. Wszedłem na stanowisko kurkowe. Teraz sprawdzam rów. Czy są tu kurki? Tak. Na razie kurek nie widzę. Piesek przyniósł piłeczkę. Biorę piłeczkę. Rzucam pieskowi piłeczkę. Piesek pobiegł po piłeczkę. Ogólnie jest sucho. Kurek na razie nie widzę. Kiedyś tu wyrosły dwie, ale już pewnie uschły. Przetrząsam liście. Nie ma nic. Patrzę dalej. Też nic nie ma. Patrzę z drugiej strony. Patrzę, patrzę. Przetrząsam liście.
No niestety nie ma już. Za to są jagody. Może jutro nagram wam słuchowisko, jak zbieram jagody w lesie z pieskiem, jak będę. Może pójdę, nazbieram trochę jagód z lasku bukowego. Kurek nie było, czyli pieprzników jadalnych. O, już dziewięć minutek. Ale dzisiaj będzie długie, bardzo długie, taki duży bonus. Specjalnie dla was. Tak. No, zaraz dobiję do dziesięciu minutek. Tak. Jest dziesięć minut. Batman! Wołam pieska. Piesek jest. Piłeczkę mi dał. Kopię mu piłeczkę. Daj piłeczkę. Piesek mi daje piłeczkę. Kopię pieskowi piłeczkę. Piesek biegnie za piłeczką. Daj Batmanku, daj piłeczkę. Kopię piłeczkę pieskowi. Piesek przyniósł piłeczkę. Daj piłeczkę. Piesek mi daje piłeczkę. Kopię mu piłeczkę. Zostaw piłeczkę, daj, daj. Piesek mi daje. Biegnie za piłeczką. Chwyta piłeczkę do pyszczka. Daje mi znowu piłeczkę. Daj piłeczkę. Daj. Teraz mu kopnę daleko. To jeszcze raz będzie kopnięcie. Daj piłeczkę. A, rzucam, rzucam piłeczkę. Piesek zawzięcie biegnie za piłeczką. Złapał ją w locie. Ma taką umiejętność, że jak piłka wysoko, to skacze do piłeczki, łapie ją w locie. Jestem znowu w lasku bukowym na drodze do kolejnego lasku bukowego. A te laski bukowe dzieli taka przestrzeń wyciętych buków, gdzie posadzone są młode drzewka, buki młode i dęby młode. I to jest teren ogrodzony siatką i nie można tam wejść. Po prostu, żeby spokojnie drzewka urosły. Żeby za sto lat był las. Ale za sto lat wymiatacza nie będzie, czyli mnie. Zostanie po mnie mój kanał. Tak. <laughs> A więc idę drogą przez lasek bukowy. Teraz sprawdzę, czy nie ma prawdziwków, czyli borowików szlachetnych w lasku bukowym. Chodzę do lasku bukowego. Szukam grzybów. Może coś wyrosło ciekawego. Patrzę się, czy grzybki nie rosną. Jest tak sucho, że raczej nie ma grzybków. Tak. Powinno porządnie trzy dni padać, to wtedy by grzybki wyszły.
Tak. No już dwanaście minut, będzie super nagranie. Tak. Chodź, Batman. Szukam, szukam. Grzybków nie ma. W lesie sucho. Tak. Nie ma nic. Niestety. No mamy trzynaście minut. Batman! Widzę na pieska, piesek przynosi mi piłeczkę. Kopię piłeczkę pieskowi, piesek biegnie za piłeczką. Jestem na drodze między laskami bukowymi. Dał mi piłeczkę. Rzucam mu, biegnie za piłeczką. Za kilkadziesiąt metrów będzie kolejny lasek bukowy, czyli już ostatni, bo tak naprawdę są i dwa, trzy laski bukowe przedzielone tymi ogrodzeniami, gdzie rosną młode drzewka. Jest las posadzony. No widać takie młode dęby tutaj w tym ogrodzonym terenie, gdzie lasek rośnie są. Rzucam znowu pieskowi piłeczkę. On mi przyniósł piesek. Przyniósł mi znowu piłeczkę. Tak. Kopię mu piłeczkę. Piesek biegnie za piłeczką. Piesek znajduje piłeczkę. Tak. Ma już piłeczkę. Tak. No będzie do piętnastu minut dojdziemy. Za chwilę będzie odliczanko. Tak. Życzę Wam cudownych wakacji. Morze, jeziorko, inne kraje jakieś zobaczycie sami. Odliczanko dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Papaczki, cześć, koniec, pa. Koniec.